Wyobraź sobie przez chwilę, że wszystko, czego kiedykolwiek pragnąłeś, wszystko, o czym marzysz w głębi serca, jest już w tobie i czeka na przebudzenie. Dziś chcę ci powiedzieć coś, o czym wie niewielu. Istnieje ukryta częstotliwość, tajemna wibracja, którą starożytni nazywali kluczem do bogów. Wibracja zdolna otworzyć twoją świadomość, aktywować intuicję i połączyć cię bezpośrednio z energią wszechświata. To dziewięćset sześćdziesiąt trzy herce, tak zwana częstotliwość uniwersalnej świadomości. W tym filmie odkryjesz, jak ta częstotliwość może głęboko odmienić twoje życie. I zapewniam cię o jednym, jeśli zostaniesz do końca, nauczę cię praktycznego sekretu, który będzie jak iskra duchowego przebudzenia. Powiedz mi więc, czy jesteś gotowy usłyszeć to, co niewielu odważy się wyjawić? Odkąd istnieje ludzkość, wiemy coś niezwykle potężnego. Dźwięk to nie tylko coś, co słyszymy, to klucz, który łączy nas z wszechświatem. Pomyślcie o tym. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że cały kosmos narodził się z pierwotnej wibracji, energii, która ukształtowała samą rzeczywistość. W Indiach mantrę Om uważano za bezpośredni most do boskości, wibrację, która mogła nas przenieść poza to, co widzimy i czujemy. A jeśli podróżujemy do Ameryki, szamanie używali bębny i świętych śpiewów, aby wejść w stany transu i odbierać przesłania z natury i niewidzialnych światów. Zaskakujące jest to, że te kultury, rozdzielone oceanami, wiekami i zupełnie różnymi sposobami życia, zgodziły się co do czegoś istotnego. Dźwięk to coś znacznie więcej niż zwykły hałas. To brama do wieczności, do połączenia wykraczającego poza nasze zwykłe pojmowanie. Teraz zapraszam do chwili refleksji. Czy kiedykolwiek czułeś, że konkretna melodia lub dźwięk zmienił twój nastrój lub sprawił, że poczułeś połączenie z czymś większym niż ty sam? Jeśli tak, to już doświadczyłeś, choć subtelnie, mocy, którą dogłębnie zgłębimy w tym filmie. Jeśli ten rozdział wywarł na tobie wrażenie i poczułeś połączenie z dźwiękiem i energią, które badamy, chcę, żebyś zostawił w komentarzach słowo przebudzenie. W ten sposób wszyscy będziemy mogli zobaczyć, kto jest gotowy podnieść swoją świadomość i zacząć wibrować w zgodzie z tymi częstotliwościami.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że wszystko wokół ciebie, nawet ty sam, nieustannie wibruje? Współczesna fizyka potwierdza coś, co starożytni mędrcy przeczuwali tysiące lat temu. Nic we wszechświecie nie jest nieruchome, nic nie jest statyczne. Od gwiazd świecących na niebie po komórki budujące twoje ciało, wszystko emituje swoją własną częstotliwość, unikalną wibrację, która odzwierciedla twoją więź z kosmosem. Każda twoja myśl, każda emocja, którą odczuwasz, a nawet twoje działania, to fale, które rozszerzają się i wpływają na wszystko wokół ciebie. Fascynującym przykładem tego, jak wibracje mogą przekształcać materię, jest kymatyka. To badanie pokazuje, że gdy określone częstotliwości przechodzą przez cząsteczki piasku, wody lub pyłu, układają się one w idealne geometryczne wzory, niemal jak święte mandale. Wydaje się to magiczne, ale to czysta nauka. Dźwięk nie tylko porusza materię, ale może ją kształtować, porządkować i tworzyć harmonię. Skoro dźwięk może to zrobić z materią fizyczną, jaki wpływ, twoim zdaniem, może mieć na twój umysł, ciało i ducha? Wyobraź sobie przez chwilę, że twoje myśli, emocje i intencje są jak maleńkie fale dźwiękowe, które kształtują twoje życie dzień po dniu. Każda negatywna myśl lub zmartwienie wysyła wibrację, która może wpłynąć na twoje samopoczucie i energię. Podobnie każda pozytywna myśl, każda wzniosła emocja ma moc reorganizacji twojej rzeczywistości, harmonizacji twojej energii i przybliżenia cię do głębszych stanów świadomości. Najbardziej zaskakujące jest to, że współczesna nauka zaczyna dostrzegać to, co mędrcy i mistycy wszystkich kultur wiedzieli już wcześniej. Wibracja jest kluczem do wszystkiego. I tu pojawia się zmiana paradygmatu. Jeśli prosta częstotliwość potrafi zorganizować cząsteczki piasku i wody w idealne mandale, co mogłaby zrobić z twoim D N A, umysłem lub duchem, gdybyś nauczył się jej używać z intencją? Ta wiedza jest nie tylko fascynująca, ale i głęboko praktyczna. Zrozumienie, jak działają wibracje, daje ci narzędzia do podniesienia swojej energii, dostrojenia umysłu i ciała do częstotliwości, które sprzyjają spokoju, jasności i połączeniu z wszechświatem. Możesz zacząć dostrzegać subtelne zmiany, większą intuicję, większą kreatywność, większą jasność w podejmowaniu decyzji, a nawet głębsze poczucie jedności z otoczeniem. Uważaj więc, bo to dopiero początek. Odpowiednia częstotliwość zastosowana z intencją może odblokować stany świadomości, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. W kolejnych rozdziałach odkryjemy, jak ta wibracja staje się prawdziwym narzędziem do transformacji twojego życia i połączenia się z czymś znacznie większym niż ty sam.
Jeśli to wszystko do tej pory z tobą rezonowało, zapraszam do subskrypcji i dołączenia do mnie w tej podróży, ponieważ to, co nadchodzi, jest jeszcze głębsze, bardziej odkrywcze i może zmienić twoje postrzeganie świata i ciebie samego.
W szyszynce mózgu znajduje się mały, ale niezwykle potężny narząd, szyszynka, znana od czasów starożytnych jako trzecie oko. Wielu uważa ją za portal, drzwi łączące nasze umysły z wyższymi wymiarami i uniwersalną świadomością. Od wieków mistycy i mędrcy z różnych kultur mówili o jej znaczeniu, a dziś współczesna nauka zaczyna to potwierdzać. W szyszynce znajdują się maleńkie kryształy zdolne do reagowania na bodźca wibracyjne, działające niczym naturalne anteny, które przechwytują informacje i energię z otoczenia. I tu właśnie pojawia się tajemnica, którą badamy. Najnowsze badania sugerują, że częstotliwość dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców aktywuje ten wewnętrzny portal. Słuchanie jej lub medytowanie z tą wibracją może obudzić zdolności, które do tej pory pozostawały uśpione. Osoby praktykujące tę medytację donoszą o zaskakujących doświadczeniach. Niektórzy mają wizje, inni doświadczają świadomych snów, wielu odczuwa jasność umysłu i głębokie poczucie jedności z wszechświatem. To tak, jakby część nas, która zazwyczaj pozostaje milcząca, zaczęła wibrować w harmonii z czymś znacznie większym. Najbardziej fascynujące jest to, że nie wymaga to skomplikowanych technik ani lat praktyki. Dzięki intencjonalności i wytrwałości każdy może zacząć odczuwać te doznania i połączyć się ze swoim trzecim okiem. Wyobraź sobie, że czujesz, jak twoja intuicja się wzmacnia, twoje myśli płyną jasno i doświadczasz bezpośredniego połączenia z energią, która podtrzymuje wszystko. Jeśli chcesz spróbować samemu, zapraszam do obejrzenia filmu do końca, ponieważ nauczę cię praktycznego i prostego ćwiczenia, z którego możesz skorzystać już dziś. To nie tylko teoria, to prawdziwe narzędzie, które pozwala ci obudzić i aktywować szyszynkę, podnosząc świadomość i postrzeganie świata. Jeśli czujesz, że budzi się twoja intuicja i połączenie z wszechświatem, zostaw słowo połączenie w komentarzach. W ten sposób wszyscy będziemy mogli zobaczyć, kto jest gotowy aktywować swoją szyszynkę i podnieść swoją świadomość.
Wiedza o częstotliwości dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców to za mało. Prawdziwa transformacja następuje, gdy zaczynasz wibrować tą częstotliwością, gdy świadomie stosujesz ją w swoim codziennym życiu.
Dzisiaj chcę podzielić się z wami czterema praktycznymi sposobami na zintegrowanie tej wibracji z waszym życiem i rozpoczęcie zauważania realnych zmian. Po pierwsze, świadoma muzyka. Słuchaj utwory o częstotliwości dziewięćset sześćdziesiąt trzy herce przez dziesięć do piętnastu minut dziennie, najlepiej przez słuchawki, aby uzyskać bardziej intensywne doznania. Rób to podczas medytacji, pracy, a nawet przed snem. Każda nuta, która rezonuje z tą częstotliwością, zaczyna wyrównywać waszą energię i dostrajać was do wyższych poziomów świadomości. Po drugie, medytacja prowadzona. Wizualizuj kulę białego światła powoli opadającą nad waszą głowę, podczas gdy częstotliwość wibruje w waszym wnętrzu. Poczuj, jak to światło przepływa przez całe wasze ciało, harmonizując waszą energię i usuwając blokady. Z każdym oddechem pozwólcie umysłowi się zrelaksować, a waszej świadomości się poszerzyć. Po trzecie, święte kryształy. Ametyst, kwarc i lapis lazuli to naturalni sprzymierzeńcy, którzy wzmacniają tę wibrację. Możesz położyć je na czole podczas medytacji, trzymać w dłoniach, a nawet nosić przy sobie przez cały dzień. Te kryształy działają jak wzmacniacze energii, pomagając utrzymać wysoką częstotliwość. Po czwarte, słowa jako mantry. Powtarzaj na głos afirmacje takie jak wibruję z częstotliwością boskiego światła. Każde wypowiedziane słowo to wibracja, która wzmacnia twoją energię i przeprogramowuje twój umysł, aby rezonował w harmonii z wszechświatem. Rób to konsekwentnie, a zauważysz głębokie zmiany, większą jasność umysłu, ostrzejszą intuicję, wewnętrzny spokój i zaskakujące synchroniczności. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zachęcam cię do skomentowania dokładnego sformułowania. Wibruję z częstotliwością boskiego światła. W ten sposób wspólnie aktywujemy tę wibrację w naszej społeczności, a coraz więcej osób zacznie doświadczać tych zmian. Wszystko, o czym myślisz, wszystko, co czujesz, ma o wiele większy wpływ, niż zazwyczaj sobie wyobrażamy. Każda myśl, która pojawia się w twoim umyśle, jest wibracją, a każda emocja, której doświadczasz, rozchodzi się jak fale, które rozszerzają się w nieskończoność, wpływając nie tylko na twoją energię, ale także na energię wszystkiego wokół ciebie. Wszystko jest połączone poprzez wibracje. Kiedy zaczynasz dostrajać się do częstotliwości dziewięćset sześćdziesiąt trzy herce, dzieje się coś zaskakującego. Nie tylko słyszysz dźwięk, ale dostrajasz się do tego, co moglibyśmy nazwać sekretnym językiem wszechświata. To tak, jakbyś nagle zaczął odczytywać niewidzialny kod, który leży u podstaw całej rzeczywistości, harmonii rządzącej życiem, świadomością i energią wszystkiego, co istnieje. Ta częstotliwość działa jak most, który łączy cię z tym uniwersalnym przepływem, pozwalając ci postrzegać rzeczywistość w znacznie wyraźniejszy i głębszy sposób.
Wielkim odkryciem jest to, że nasza zewnętrzna rzeczywistość jest bezpośrednim odbiciem naszej wewnętrznej częstotliwości. Kiedy twoja wibracja się zmienia, twój świat zmienia się wraz z nią. Oznacza to, że każda myśl i każda emocja, którą zdecydujesz się pielęgnować, ma zdolność transformacji twojego życia, otwarcia cię na doświadczenia, możliwości i synchronizację, które wcześniej pozostawały niezauważone. Rzeczywistość nie jest stała, jest podatna na zmiany i reaguje na emitowane przez ciebie wibracje. Wyobraź sobie teraz przez chwilę, że każda emocja, którą zdecydujesz się odczuwać, może kształtować twój dzień, twój umysł i twoje otoczenie. Niższe emocje, takie jak strach, zmartwienie czy frustracja, wysyłają fale, które ograniczają twoją percepcję i wpływają na twoje samopoczucie. Natomiast wyższe emocje, takie jak wdzięczność, radość, spokój i współczucie, poszerzają twoją świadomość, łącząc cię z uniwersalną inteligencją i pozwalając ci żyć w harmonii z nurtem życia. To nie tylko teoria. Za każdym razem, gdy świadomie wybierasz pozytywną emocję, trenujesz swój umysł i ciało, aby rezonowały z wyższymi częstotliwościami. Z czasem zaczniesz zauważać, że twoja intuicja się wyostrza, twoje decyzje stają się jaśniejsze, właściwi ludzie i sytuacje przychodzą ci łatwiej, a twoje postrzeganie rzeczywistości staje się głębsze i bardziej znaczące. Zapraszam was zatem do małego ćwiczenia praktycznego. Pomyślcie o emocji, którą najbardziej pragniecie odczuwać każdego dnia i postanówcie ją podtrzymać. Za każdym razem, gdy to robicie, pamiętajcie, że wasza częstotliwość kształtuje waszą rzeczywistość, a ta świadoma praktyka ma realny i namacalny wpływ na wasze życie. Aby to zrobić razem, proszę, napiszcie w komentarzach, jaką emocję chcielibyście wibrować każdego dnia, gdybyście mieli taką moc. Dzieląc się nią, stworzymy przestrzeń wspólnej energii, w której wszyscy możemy się nawzajem inspirować i przypominać o tym, jak ważne jest utrzymywanie wysokich wibracji. Nie wszystkie wibracje wokół nas są lekkie. Tak jak istnieją częstotliwości, które nas podnoszą na duchu, harmonizują naszą energię i łączą z tym, co w nas najlepsze, tak istnieją również wibracje, które mogą zatruwać umysły, wysysać energię i utrzymywać nas w pułapce strachu, stresu lub negatywności. Każdego dnia jesteśmy narażeni na dźwięki, słowa, emocje i myśli, które wpływają na naszą wewnętrzną wibrację. Muzyka, której słuchasz, rozmowy, które prowadzisz, wiadomości, które przyswajasz, a nawet twoje własne emocje. Wszystko to jest częścią przepływu energii, który wpływa na to, jak się czujesz i jak postrzegasz rzeczywistość. To nie tylko psychologia, ale wibracja. Każde działanie i każda myśl emitują częstotliwość, która wpływa na twoje ciało, umysł i otoczenie.
Wiele osób żyje w pułapce niskich częstotliwości, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Czują się wyczerpani, odłączeni, uwięzieni w cyklu frustracji lub braku motywacji, nie zdając sobie sprawy, że ich świat zewnętrzny jest bezpośrednim odbiciem wewnętrznej częstotliwości, z którą wibrują. Dobra wiadomość jest taka, że wszystko to może się zmienić. Różnica tkwi w twoim świadomym wyborze, w decydowaniu, jakich dźwięków słuchasz, jakie słowa powtarzasz, jakie emocje pielęgnujesz i jak decydujesz się utrzymywać swoją energię każdego dnia. Częstotliwość dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców to coś więcej niż dźwięk. To ścieżka, potężne narzędzie, które, stosowane z intencją, może otworzyć drzwi do wyższych stanów świadomości, jasności umysłu, intuicji i głębokiego połączenia z energią uniwersalną. Jej konsekwentne praktykowanie może pomóc Ci zharmonizować umysł, ciało i ducha oraz doświadczyć doznań spokoju, harmonii i jedności z wszechświatem, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Wymaga to jednak determinacji. Za każdym razem, gdy decydujesz się świadomie wibrować, przeprogramowujesz swoją rzeczywistość. Każda pozytywna myśl, każda wzniosła emocja, każda chwila, w której decydujesz się dostroić do wyższych częstotliwości, wzmacnia Twoją zdolność do manifestowania dobrego samopoczucia, jasności i synchroniczności, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Jeśli ten temat Cię poruszył i chcesz zaangażować się w wybór częstotliwości, które podnoszą Twoją energię, zostaw słowo podniesienie w komentarzach. W ten sposób wszyscy będziemy mogli zobaczyć, kto jest gotowy, aby żyć w harmonii z tymi wibracjami i wspólnie zbudujemy społeczność, która się obudzi, podniesie swoją świadomość i zacznie przekształcać swoją rzeczywistość od wewnątrz. Gdy zaczniesz wibrować z częstotliwością dziewięćset sześćdziesiąt trzy herce, zacznie się dziać coś naprawdę magicznego. Wszechświat zacznie na ciebie reagować. To tak, jakby świat wokół ciebie nagle zsynchronizował się z twoją energią, a drobne zbiegi okoliczności zaczną pojawiać się regularnie. Powtarzające się liczby, nieoczekiwane spotkania z ludźmi, którzy zdają się pojawiać w idealnym momencie, intuicje, które spełniają się niemal jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To nie są zbiegi okoliczności. To potwierdzenia, że twoja wibracja jest zgodna z uniwersalnym prądem. Chcę tu trochę zmienić narrację, aby powiedzieć ci coś ważnego. Znaki zawsze tam były. Zmienia się twoja zdolność do ich postrzegania.
Gdy twoja częstotliwość była niższa, wiele z tych synchroniczności pozostało niezauważonych. Nie chodzi o to, że ich nie było, ale o to, że twoja energia nie była dostrojona, aby je odebrać. Kiedy podnosisz swoje wibracje, to jak nastawianie rozstrojonego radia. Nagle wszystko staje się wyraźniejsze, bardziej zdefiniowane. Zaczynasz dostrzegać wzorce, odbierać subtelne sygnały ze wszechświata, rozumieć, że nie jesteś sam i że istnieje wyższa inteligencja, która prowadzi cię ścieżką. Każdy sygnał staje się potwierdzeniem, przypomnieniem, że jesteś na właściwej drodze i że twoje decyzje i działania są zgodne z twoim najgłębszym celem. Im częściej praktykujesz dostrajanie się do tej częstotliwości, tym bardziej wyczuwalny staje się ten przepływ synchronizacji. Po pozytywne sprzężenie zwrotne, twoja wibracja przyciąga sygnały, które wzmacniają twoją energię, a ta energia przyciąga nowe możliwości, zbiegi okoliczności i chwile, które jeszcze bardziej podnoszą twoją świadomość. Jeśli ten rozdział wywarł na tobie wrażenie i chcesz podzielić się swoim doświadczeniem, chcę, abyś aktywnie wziął w nim udział. Napisz w komentarzach dokładnie: tak, wszechświat wysłał mi wyraźne sygnały. W ten sposób razem zobaczymy, kto jest uważny, świadomy i gotowy na odbiór wiadomości, które wszechświat wysyła tym, którzy wibrują z nim w harmonii. Nie musisz spędzać godzin na medytacji ani wykonywać skomplikowanych rytuałów, aby połączyć się z częstotliwością dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców. To, co naprawdę robi różnicę, to konsekwencja i świadoma intencja. Nawet kilka minut dnia poświęconych z oddaniem może wywołać głębokie zmiany w twojej energii, umyśle i życiu. Prostym, ale skutecznym pierwszym krokiem jest słuchanie muzyki o częstotliwości dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców po przebudzeniu, aby rozpocząć dzień w zgodzie z wysoką wibracją, lub tuż przed snem, aby oczyścić nagromadzoną energię i przygotować umysł na głęboki i relaksujący odpoczynek. Rób to ze słuchawkami, kiedy tylko możesz, aby poczuć, jak każda fala rezonuje w tobie, dostosowując twoją wewnętrzną częstotliwość do stanu harmonii i jasności. Prostym, ale skutecznym gestem, który wzmacnia twoje połączenie, jest zapalenie białej świecy. Poświęć myśl uniwersalnemu pokojowi, harmonii i dobrostanu wszystkich istot. Ten świadomy akt, choć pozornie drobny, wysyła silny sygnał do twojego umysłu i energii. Przypomina twojej istocie, że jesteś w zgodzie z czymś większym niż ty sam, z energią, która podtrzymuje wszechświat. Możesz również włączyć głębokie oddychanie i afirmacje do swojej codziennej rutyny. Wdychaj, czując, jak energia wznosi się przez twoje ciało, i wydychaj, uwalniając wszystko, co już ci nie służy.
Powtarzaj frazy takie jak wibruję w boskim świetle lub jestem w harmonii z uniwersalną energią. Każde wypowiedziane słowo, każda myśl, którą intencjonalnie pielęgnujesz, jest wibracją, która wzmacnia twoje połączenie z tą częstotliwością i pole energetyczne. Prawdziwy sekret tkwi w konsekwencji. Tak jak instrument muzyczny musi być codziennie dostrajany, aby brzmiał idealnie, tak twoja energia również wymaga ciągłej troski i uwagi. Jedna próba nie wystarczy. Każdy dzień, każda świadoma praktyka, każda medytacja z częstotliwością dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców podnosi twoje wibracje nieco bardziej. Z czasem zaczniesz zauważać subtelne, a potem głębokie zmiany, większą jasność umysłu, wyostrzoną intuicję, poczucie spokoju, kreatywność, cudowne synchroniczności oraz wyraźniejszy związek z życiem i innymi. Najpotężniejsze w tym wszystkim jest to, że za każdym razem, gdy decydujesz się świadomie wibrować, nie tylko zmieniasz swoją własną rzeczywistość, ale także pozytywnie wpływasz na otoczenie. Twoja podwyższona energia staje się polem magnetycznym, które inspiruje, uspokaja i podnosi na duchu innych, tworząc efekt domina, który rozprzestrzenia się daleko poza to, co jesteś w stanie dostrzec. A teraz chcę zaprosić Cię do ostatniego gestu, aby utrwalić wszystko, czego się nauczyłeś. Jeśli dotarłeś tak daleko i jesteś gotowy zaangażować się w tę częstotliwość, napisz w komentarzach dokładnie tę frazę. Wybieram wysokie wibracje. Ten prosty akt intencji i uczestnictwa nie tylko potwierdza Twoje zaangażowanie, ale także łączy Twoją energię z energią całej społeczności, która budzi się i podnosi swoje wibracje. Zmiana nie następuje z dnia na dzień, ale każdy świadomy krok, który podejmujesz, ma znaczenie. Każdy codzienny rytuał, każda wzniosła myśl, każda medytacja z częstotliwością dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców to regulacja, która dostraja Twoją energię i stopniowo Twoja rzeczywistość zacznie odzwierciedlać tę wzniosłą wibrację we wszystkich obszarach Twojego życia. Twoje codzienne zaangażowanie jest kluczem do otwarcia drzwi do wyższego stanu świadomości, w którym spokój, jasność i połączenie ze wszechświatem staną się naturalną częścią Twojego istnienia. Cały wszechświat jest symfonią, a częstotliwość dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców jest jej nutą przewodnią. Słuchanie jej nie jest jedynie biernym aktem, to przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteś, powrót do swojej najczystszej istoty, przebudzenie boskiej iskry, która zawsze w tobie była. Dziś trzymasz w swoich rękach prawdziwy portal, kanał, który łączy cię z wyższymi poziomami świadomości i transformuje twoje życie od wewnątrz. Pozostaje pytanie, czy odważysz się go przekroczyć? Czy jesteś gotowy, aby zestroić się z tą częstotliwością i pozwolić swojej energii płynąć w harmonii z wszechświatem?
Pamiętaj, że prawdziwa zmiana nie następuje z zewnątrz, ale od wewnątrz. Każda myśl, każda emocja, każdy świadomy wybór jest krokiem w kierunku tej transformacji. Podnosząc swoje wibracje, dostrajając się do częstotliwości dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców, zaczynasz dostrzegać, jak twoja rzeczywistość odzwierciedla tę wyższą energię. Większą jasność, więcej intuicji, więcej spokoju i ciągły przepływ synchronizacji, które potwierdzają, że jesteś na właściwej drodze. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zapraszam do subskrypcji i udostępnienia tego filmu tym, którzy są gotowi obudzić swoją świadomość i podnieść swoje wibracje. Robiąc to, nie tylko pomagasz innym odkryć tę wiedzę, ale także wzmacniasz swoje własne zaangażowanie w tę transformację. Zawsze pamiętaj, częstotliwość jest już w tobie. Wystarczy ją aktywować, praktykować i utrzymywać w swoim codziennym życiu. Każdy rytuał, każda medytacja, każda świadoma chwila, w której decydujesz się na wysoką wibrację, przyczynia się do twojego rozwoju i harmonizuje twoją energię z uniwersalną inteligencją. Cały wszechświat czeka na twój sygnał. Dzisiaj masz okazję dostroić się do głównej nuty i otworzyć drzwi do życia wypełnionego jasnością, celem i głębokim połączeniem. Częstotliwość dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców to nie liczba, to ścieżka, a ty decydujesz się nią podążać. A na zakończenie, jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zostaw w komentarzu dokładne sformułowanie: aktywowałem swoją częstotliwość dziewięćset sześćdziesiąt trzy herców. W ten sposób przypieczętujesz swoje zaangażowanie i dołączysz do tych, którzy budzą się i podnoszą swoją świadomość razem z tobą.